Ten fragment nagrywam już po zmontowaniu całego filmu i chciałem szybko przekazać, że to będzie jeden z najciekawszych filmów na kanale, jakie zostały opublikowane. Przedstawiam tutaj pokrótce historię kanału, jak to się odbywało za kulisami oraz jakie są plany na przyszłość. A i będzie też bardzo dużo przebitek z poprzednich lat i przy okazji mnie też będzie widać, także zapraszam serdecznie do oglądania.
Witam serdecznie. Dzisiaj dosyć nietypowo, bo nie było na kanale filmu, w którym byłoby mnie słychać. No, może poza jednym, który miał premierę dawno temu, ale poza tym pozmieniało się sporo rzeczy i kanał się dynamicznie rozwija. Także chciałbym poruszyć parę tematów, co planuję zrealizować na kanale w nadchodzącym roku. W szczególności, że w dniu, w którym to nagrywam, kanał przekroczył 1 000 000 wyświetleń i dosyć szybko zmierza w kierunku 1000 subskrypcji. Także myślę, że to jest dobry moment, żeby przejść ze spontanicznego nagrywania filmików i wrzucania ich raz na 2 miesiące w coś bardziej poważnego, gdzie będzie to bardziej regularne. Do tej pory najbardziej ograniczały mnie problemy techniczne, bo nagrywałem telefonem, który nie miał stabilizacji, więc to było bardzo uciążliwe. A trochę sprzętu wymieniłem i można tak powiedzieć zainwestowałem w lepszą jakość nagrań. Także myślę, że efekt końcowy będzie znacznie lepszy i przy okazji samo nagrywanie będzie szło znacznie lepiej. Więc myślę, że po krótkim wstępie można przejść do rzeczy. W pierwszej kolejności w nadchodzącym roku na kanale planowałbym dużo bardziej regularne publikacje niż w ubiegłym roku, gdzie filmik pojawiał się raz na 2 miesiące, albo dosłownie kilka, kilka razy w roku. A w nadchodzącym roku planowałbym jednak dużo większą regularność, a najlepiej by było, jakby pojawiały się gdzieś te filmiki raz na 2 tygodnie. To już byłoby całkiem przyjemnie. I do tego shorty oczywiście z nagranych filmów. A z samymi shortami to taki miałem zamysł, żeby filmy były dobre jakościowo i faktycznie zawierały samo mięso, jak to się mówi. A shorty to tylko krótkie przebitki z istniejących już filmów. Z racji na to, że shorty robią znacznie lepsze wyświetlenia, łatwiej jest im dotrzeć do nowych widzów. A jeżeli komuś się spodoba treść, jaka jest w shorcie, będzie mógł na kanale znaleźć znacznie więcej filmów w podobnej tematyce. I przede wszystkim dla mnie największym problemem jest to, że nie mieszkam w Henrykowie, a mieszkam w dużym mieście. I to nie jest takie wygodne, żeby nagrywać te prace polowe. W szczególności, że to nie jest moje gospodarstwo, tylko tam pracują moi znajomi. Także bywam tam tylko raz na jakiś czas i pozostaje mi nagrywanie, jeżeli faktycznie już coś się dzieje i jest to warte nagrania. Stąd się śmieję, że jestem odpowiedzialny za dział marketingu, bo to, co widać na filmikach, no czyli głównie rolnictwo, to są moi znajomi, którzy pracują w tej branży, a ja tylko stoję za kamerą. Okazjonalnie przejadę się jakimś sprzętem, ale jednak im pozostawiam pracę, ja jestem od nagrywania, bo oni robią to dobrze i ja myślę też swoją działkę. W tym jestem dobry, a im pozostawiam pracę, bo się na tym znają i pracują na co dzień. No a ja mieszkam w dużym mieście i troszkę w innej branży siedzę, ale nie jest to na tyle ciekawa branża, żeby coś z tego nagrywać na YouTube'a. Chociaż mimo to myślę, że z kontentem do nagrywania nie będzie problemu i często działo się coś naprawdę ciekawego, co chciałbym nagrać, no ale nie miałem do tego warunków. I to jest kolejny temat, do którego bym chciał przejść, czyli sprzęt do nagrywania.
Poprzednio nagrywałem telefonem Samsung A53, no który niestety nie miał stabilizacji obrazu, co było bardzo uciążliwe przy nagrywaniu w polu, w szczególności jak czymś jeździłem, bo to wyglądało po prostu źle. Ja zawsze starałem się te nagrania wystabilizować w DaVinci Resolve, w programie, w którym montuję. Jednak to nie wyglądało najlepiej, bo też sam program nie miał zbyt dużo informacji, jak to nagranie wystabilizować i w rogach ekranu się trzęsło, źle to po prostu wyglądało. Teraz zmienił się sprzęt i po pierwsze doszedł dron, z którego jestem bardzo zadowolony. To jest DJI Mini 4K. Kupiłem go trochę dla testów, chciałem sprawdzić, czy się nadaje, a jak się sprawdzi, to zostanie. No i tak oto został, bo jestem naprawdę mega z niego zadowolony. Lubiłem latać dronami, w swoim życiu przerobiłem z 5 sztuk, no ale ten jest dopiero pierwszym takim rzeczywiście porządnym sprzętem. I naprawdę jestem zadowolony z efektów, jakie nim osiągam. Jakość obrazu jest świetna, zresztą to sam w sobie jest sprzęt, który znacząco mi ułatwia nagrywanie. Także on sam sobie przyczyni się do tego, że tych publikacji będzie znacznie więcej, bo tego kontentu będę mógł nagrywać dużo więcej, praktycznie zawsze, to nie będzie mnie nic ograniczało. Oczywiście może nagrywać w 4K, ma wbudowanego gimbala, czyli stabilizację obrazu, która jest naprawdę świetna i rewelacyjnie to wygląda. Zresztą widzę, że te filmiki też się bardzo dobrze przyjmują po tym, jakie zasięgi osiągały. Także zdecydowanie lubicie tego typu content oglądać. No i mogę obiecać, że będzie tego dużo więcej. A na dzień dzisiejszy znaczną większość tych filmików możecie znaleźć na moim drugim kanale, który nazywa się Z góry widać więcej. Nie chciałem publikować wszystkich filmów tutaj na głównym kanale, na kanale Szarlas, z racji na tematykę, którą tam poruszam. No nie mieszkam na co dzień w Henrykowie, tylko we Wrocławiu. Tak już będąc konkretnym. Naprawdę sporo ciekawych miejsc do nagrywania, ale nie chciałem tego wrzucać tutaj na kanał, bo sporo jednak widzów jest zainteresowanych głównie rolnictwem, także nie chciałem im tutaj spamować i założyłem drugi kanał na takie cele. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany moją twórczością na boku, to tam też zapraszam. I wracając do tych filmików z drona, widzę, że spotyka się to z naprawdę pozytywnym przyjęciem. A ja sam też bardzo lubię to nagrywać, także myślę, że nadchodzący rok będzie pod tym względem przełomowy. Kolejna rzecz to jest to, że te filmiki nagrywałem z Samsungiem A53. Ale mimo wszystko, że to było nagrywane telefonem, to te filmy wyglądały, jakby były nagrywane z daleka albo na takim znacznym przybliżeniu. Mimo tego, że sam telefon nie miał żadnego optycznego przybliżenia. A to dlatego, że skonstruowałem sobie na własne potrzeby obiektyw z lornetki, który sprawdzał się naprawdę znakomicie i umożliwił dziesięciokrotny zoom. I teraz możecie zobaczyć, jak wyglądały oryginalne nagrania i zdjęcia stworzone za pośrednictwem takiego obiektywu. Jednak co by nie mówić, to jakość obrazu nie była wystarczająca, była dosyć średnia. Znaczną część ekranu trzeba było wyciąć, dlatego, bo lornetka to jest kółko, a nasze ekrany nie są kółkiem, tylko mają format 16:9, czyli panoramiczny bardziej, więc spora część obrazu nadawała się do wycięcia. I mimo tego, że sam telefon nagrywał 4K, to jednak po skropowaniu, czyli po przybliżeniu tego obrazu, żeby uciąć to, co widać dookoła było, No to bliżej już było do Full HD tej jakości. Jednak to była jedyna droga, żeby nagrywać obiekty z dużo dłuższej odległości, bo gdybym nagrywał tylko telefonem chodząc obok kombajnu, to byłoby naprawdę nudne. Jednak samo nagrywanie tym obiektywem było dosyć uciążliwe, bo z racji na tak ogromne przybliżenie ten obiekt musiał być w konkretnej odległości nagrywany, w konkretnej odległości ode mnie, co było dosyć uciążliwe, dlatego bo często kombajn był albo za blisko, albo za daleko. No i dlatego spora część nagrań nadawała się od razu do śmieci, a za pośrednictwem tego obiektywu ta głębia obrazu jednak była znacznie większa. No i największym problemem było to, że nagrywając lornetką spora część tych nagrań tak naprawdę szła do kosza, gdzie nagrywanie z takiej odległości też wiązało się z tym, że bardzo się trzęsły ręce i sam obraz się trząsł. Ujęć, które nagrywałem w ten sposób, naprawdę znaczna większość musiała pójść do kosza. No i z takiej godziny nagrywania zostawało tak naprawdę no 10 ujęć może, które są do rozważenia, żeby je użyć w filmie. Także samo nagrywanie tym sprzętem było bardzo czasochłonne i przy okazji dużo, dużo materiału szło do kosza, co skutecznie ograniczało częstotliwość publikacji, bo musiałem nagrywać bardzo dużo. Mimo tego, że obraz się trząsł dosyć znacząco, to jednak nie nagrywałem na statywie. Raz się zdarzyło tam w 2022 roku, jak odpalicie sobie filmik ze żniw, to tam widać akurat być może, że używałem statywu do tych nagrań. Jednak było to bardzo niewygodne, bo przemieszczanie się ze statywem po polu, no to nie była rzecz najprzyjemniejsza. Także po przejrzeniu nagrań, żeby po ocenieniu, które się nagrania nadają do opublikowania, po przykadrowaniu tych nagrań, po przerobieniu i przede wszystkim wystabilizowaniu, to tych klipów, które można było użyć, było naprawdę bardzo, bardzo mało. Dlatego na przykład w poprzednim roku, żeby stworzyć filmik 3-minutowy, w pole musiałem wybrać się kilkanaście razy i kilkanaście godzin spędzić na nagrywaniu, żeby taki jeden filmik opublikować. A samych nagrań z telefonu było ponad 200 gigabajtów, także sam proces montażu, przeglądania tego, przygotowywania się trwał bardzo, bardzo dużo, co zabijało jakby tutaj wydajność i częstotliwość publikacji. W tym roku mam nadzieję, że będzie znacznie lepiej. Dlatego dla mnie z perspektywy twórcy nagrania z drona są znacznie lepsze. Dlatego, bo większość nagrań sama w sobie nadaje się po prostu do wrzucenia od razu tak naprawdę. Oczywiście tego nie robię, wszystko tutaj muszę dokadrować, przerobić, żeby to wyglądało jednak jak najlepiej, kolorystyka i tak dalej. Jednak no z godziny lotu dronem to tak naprawdę pół godziny materiału na filmie jest na spokojnie, bo większość tych klipów nadaje się w zasadzie od ręki. Przede wszystkim dlatego, że przemieszczam się za obiektem, który nagrywam, a nie muszę stać w jednym miejscu, co jest no znaczącym plusem. I myślę, że to najbardziej się przyczyni do tego, że ta częstotliwość publikacji będzie jednak znacznie większa w tym roku. Zmieniłem też telefon, którym nagrywam akurat ujęcia do tego filmu. To jest Samsung S25, który całe szczęście może nagrywać w 4K w 60 klatkach. Ma dosyć dobrą optyczną stabilizację, ma też obiektyw teleskopowy, co w polu będzie naprawdę bardzo ważne. Także liczę, że takie kombo we dwójkę dadzą sobie w zupełności radę, żeby na kanale pojawiały się te treści w dobrej jakości. I przede wszystkim liczę na to, że Wam to się będzie jednak podobało, bo jako że ten kanał się coraz bardziej rozkręca, to czuję już taką troszkę presję.
żeby wziąć się za to bardziej na poważnie niż do tej pory. Teraz jak jest sprzęt, jedynie trzeba zadbać o to, żeby content był wart tego nagrywania. A jeśli byłby ktoś zainteresowany tutaj klipami, nagraniami z Wrocławia bezpośrednio, no to właśnie zapraszam na kanał Z góry widać więcej, gdzie przy okazji sama częstotliwość publikacji jest znacznie większa, bo tam wrzucam 2 albo 3 filmy tygodniowo, no i do tego shorty. A to dlatego, że jak mieszkam na co dzień we Wrocławiu, jest też mi łatwiej nagrywać i ten content mogę robić praktycznie codziennie. Też myślałem nad nagraniem recenzji tego drona na kanał. Jako że już nim latam ponad 2 miesiące, przeleciałem nim prawie 1000 kilometrów, to mam już pewną opinię na ten temat wyrobioną i chciałbym nagrać recenzję, ale taką już bardziej profesjonalną dla osób, które mają drona, ale i dla takich, co dopiero planują go kupić, gdzie zwracałbym uwagę na rzeczy, o których nie usłyszałem w innych recenzjach na YouTubie, a które chciałbym wiedzieć na przykład przed zakupem tego drona. Na przykład dotyczących ograniczeń Unii Europejskiej w zakresie lotów tym dronem właśnie w Polsce. Jakie obowiązki się z tym wiążą, jaki realny zasięg i czas pracy ma taki dron, czego można się po nim spodziewać. Także pewnie ukaże się na kanale za jakiś czas recenzja tego drona. Tylko do takiego filmu będę musiał się dużo bardziej przygotować niż do tego chociażby, bo musiałbym zebrać wszystkie swoje przemyślenia, jakie o nim miałem, żeby zawrzeć wszystko, co chcę przekazać. Jeżeli komuś jednak przypadł do gustu ten format, to bardzo się cieszę. Także w przyszłości będzie więcej filmików tego typu. Jeżeli będę miał coś ciekawego do powiedzenia na dany temat, to oczywiście będę takie filmiki wrzucał. Bo nie powiem, że nie, ale samo nagrywanie tego typu filmików jest dla mnie dosyć nietypowe i naprawdę mi się spodobało. Także jest to mój pierwszy filmik w tym stylu. Musiałem się do niego przygotować znacznie bardziej niż do wszystkich produkcji, które widzieliście do tej pory na kanale. Mam nadzieję, że nie przynudzałem. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w nadchodzących produkcjach.